Cześć, jestem Adam i powiem wam dzisiaj, kim jestem. Dobrze. Urodziłem się w 1980, mam teraz 40 lat, <laughs> nie wyglądam. Mówię, że mam 20. Urodziłem się w stanie Ohio, w Cincinnati. Ja nazywam się tak naprawdę, znaczy moja mama była Polakiem, mój tata Amerykaninem, mój dziadek pochodził z Australii. No, dziwne trochę. Tak naprawdę nazywam się Adrian Lek. Lek. No, Adrian Lek. Nie jestem Adam. Adam zostało... No tak. Utożsamiam się z imionem Adam, a nie Adrian. No i szkoła bardzo lubiłam, byłam bardzo dobrym uczniem. Aż w wieku 10 lat, nie, nie 10, w 1998, gdy miałem 18 lat, 31 stycznia o 5 rano przyleciał statek, który mnie porwał, kosmiczny. Obudziłem się o 10 w galaktyce Mumia. Tam dowiedziałem się, że jestem powołany do kadry kosmicznej statków kosmicznych. Więc się nie, no, pomyślałem, że dobrze. Było bardzo dziwne, że kosmici mnie porwali. No i wtedy spotkałem mojego prapradziadka, nie pradziadka, którego mój dziadek nigdy nie widział. Od strony mamy, od strony mamy. To się okazało, że on jest największym złoczyńcą w innej galaktyce. Udało mi się go pokonać, ale udało mi się go pokonać. Gdy wróciłem, Jakby no wróciłem w roku 2000, po 2 latach, gdy miałem już no 20 lat i wtedy jakby był mój klon tam na ziemi i potem jak się pojawiłem, to on zniknął i wszystkie wspomnienia były i takie normalne. W wieku, znaczy w 2010, gdy miałem 5 lipca 2010 o 16:15 spotkałem Johnny'ego, wiecie, szefa. I on mi powiedział, znaczy jak wracał z szpitala, jak jego dziecko się urodziło, zamieniłem z nim słowo, powiedział, jakoś dziwnie mnie kojarzył i powiedział, że jak mnie spotkał, to podszedł do mnie, dał mi karteczkę z numerem i powiedział, zadzwoń tam, on ci pomoże, bo on wtedy właśnie zaczynał biznes, już go znałem i chciałem autograf, ale dał mi jakąś karteczkę. Zadzwoniłem i jak zadzwoniłem do tego numeru, przeteleportowałem się do domu Społka. To było dla mnie bardzo dziwnym zaskoczeniem. Nie wiedziałam, kto to, znaczy wiedziałam, kto to jest, ale nie sądziłam, w ogóle nie myślałem, że on jeszcze żyje. Teraz to już nie żyje. I on powiedział, witaj w Star Apple. Wiedział, że byłem w przyszłości i no i postanowił, że mogę pracować. No i tak znalazłem się w Star Apple. Chciałbym wam powiedzieć, że nie wiem, kiedy wrócimy na Star Apple, bo bardzo dziwnie wszystko leci, więc do widzenia widzowie, siemaneczko.